Witam wszystkim, tu Sarai1panfu11 oraz niedługo Pink Soda Twilight. Mam dla Was wielką wiadomość. Ogłaszam konkurs, pierwszy konkurs dotyczący Littlest Pet Shop. Konkurs polega na tym, żeby zrobić zdjęcia pet shopów o temacie wiosenne przebudzenie, czyli już sami wiecie, że zdjęcia w plenerze podczas wiosny. Pierwsze miejsce to sub, 5 komentarzy do dowolnych filmów oraz jeżeli będzie to możliwe, czekaj, co będzie możliwe? Jeżeli będzie możliwe, zaprzyjaźnimy się, a może w przyszłości zostaniemy best friends forever. I drugie miejsce to będzie 5 komentarzy do filmów i sub, a trzecie miejsce to będzie sub. Więc życzę Wam powodzenia i żeby wyszły Wam jak najlepsze zdjęcia, bo stawka jest bardzo duża. Jak subskrypcja, czy jakoś tam, po prostu mówię sub i 5 komentarzy do filmu, to też wielkie osiągnięcie. O, zapomniałam, w pierwszym miejscu będzie jeszcze dodaj do ulubionych. Z 10 filmów nawet. Do 10 filmów. Więc to też wielkie osiągnięcie. Życzę Wam więc powodzenia. Cześć.